Siema, ja jestem Mikelele, ze mną jest Justyna, znana jako missieq.
Hejka.
Witamy Was w kolejnym odcinku z Hogwarts Legacy i zaczynamy tutaj od misji Rolanda, gdzie on się ukrył.
Tak.
Przed nagraniem sprawdziłem sobie mapkę, jak to wygląda i przypomniałem sobie. Poza tym też zasugerował mi to mocno ten tutaj, yy, jak to się nazywa? No, proszek Fiu, że to może być gdzieś tu. E, wiesz co, tu już jest sporo walki.
Hmm.
To chyba ja przejmę pada od ciebie.
Not the best place for an unaccompanied student.
Tak. Też tak uważam.
Mm, to jest tam do góry, tak.
Nie wiem, czy to jest dokładnie to miejsce.
Szkoda, że tutaj na dole wylądowałaś.
Nie wiem, czy to jest w to miejsce. Weź miotłę.
To wydaje mi się, że to to miejsce, wiesz?
Mm.
Tak mi się wydaje, że to taki obóz.
Możesz się ukryć. Okej.
A, o ty! Taki jesteś, koleżko? A, nie ma coś ukrywać, jak tu przyjdą do mnie sami. Tak mi się wydaje, że to to miejsce, tak szczerze.
Weź mapę.
Proszę, to jest mapa. I co byś chciał...
O, tak, to jest to miejsce, dokładnie, to jest to miejsce, tak, to jest to miejsce.
Tak. Tak mi się wydaje, że to ten duży obóz tam u góry.
No
Revelio.
Jakiś Revelio.
widać, widać, że jest ich dużo. O.
Mówi, żeby się ukryć.
Tak myślałam, ale nie wiem, mamy kapusty jakieś, coś tego tutaj.
Nie, musiałbym używać Petrificusa Totalusa.
Hmm. I may have more luck higher up in the keep.
Mm, to była jakaś skrzynia. Aha, ona jest po drugiej stronie, to jest skrzynia, którą możemy się gdzieś podsadzić ewentualnie.
Tam mamy pełno wprost.
Tak, tu nawet dwie mamy. To chętnie sobie sprawdzimy. Ja w ogóle nie sądziłem, że to taka rozbudowana misja. Tak mi się wydaje, że jest to miejsce. Więc myślę, że można było sprawdzić na wszelki wypadek w internecie. Ale już trudno. Najwyżej oczyścimy jakiś obóz zamiast zrobienia misji. Hmm. Revelio?
To jest dwóch.
Tak, teraz jakby ich tutaj podejść.
A jakbyś rzucił R jeden, to się wyłapie?
Tak, to wyjdę z...
Już się wyłapują.
Dobra, rzucę R jeden dla ciebie.
Drugie też możesz R jeden.
Poczekaj, a mogę... Którym się...
Uciekaj.
Którym przyciskiem się... O!
A!
Dobra, uciekaj stąd. Poproszę żółte zaklęcie, może być takie. Okej.
Glacius!
Glacjusza na ciebie i spalimy.
Drugi.
Diffindo!
Defindo.
Accio!
Ej, a gdzie jest tam ci pozostali? Oni gdzieś tu za mną powinni stać. Którym przyciskiem się tego Petrificusa robiło?
Musisz podejść tak delikatnie, żeby na pewno ci nie...
Revelio!
To myślę, że dlatego, że zaczęli mnie wykrywać?
Tak.
No może.
Możesz tam wejść?
Nie mogę, tutaj jest ściana.
O, faktycznie.
A tam z drugiej strony to jakimś innym przejściem tam się dostaje.
This looks like trouble.
Tak, kłopot.
A ladder. That's what I need.
Tak, Harry, dobrze mówisz.
O!
Nice.
Dobra, tylko widzisz, oni tutaj widzą, jak ja po drabinie chodzę.
Tak, bo ich tutaj są. A, o!
Proszę bardzo, konfringę się podbijało.
O!
Przesuń się do tyłu może.
Poczekaj, tutaj daję radę, zobacz. Mogę go sobie przyciągnąć.
Nie, nie, chodzi o to, że tamci. Właśnie o to, o coś chodzi.
No dobra, no spokojnie.
Sprawdźmy teraz tutaj, czy... O, tam są. No weź te skrzyneczki.
Mamy do...
Tam, a.
Teraz myślałem, że najpierw walczyć z nimi, a dopiero potem sobie pozbierać rzeczy.
A, spokojnie. Chillujemy.
Dobra.
Najwyżej przyda do nas.
Mm. Jest skrzynia, ale... Czy to opłaca mi się tam schodzić?
Chyba nie jest skrzynia. Będziemy to potrzebować, bo to jest jakby wygląda... To nie jest skrzynia.
To jest skrzynia taka do podniesienia, tak.
To jest takie coś do... do po... Ale to nie jest skrzynia, to jest do podnoszenia taki ten. To raczej nie jest nam to potrzebne póki co.
No, póki co chyba nie.
No dobra, to co, lecimy.
Okej, tutaj szybki lucik zebrany. Gdzie wy jesteście? Tu dopiero.
O!
Tak się pojawiłeś?
Nice.
Proszę bardzo.
Pojawiłeś się, już znikasz. Heh.
This is the spot on the map.
O, ty, nie widziałem, że on miał zbroję założoną.
Best have my wits about me.
Ty, koleżko. Dawaj go. Elegancko. Harry coś powiedział, ale kompletnie się na tym nie skupiłem, co on tam mówił.
Też nie.
Ale wydaje mi się, że skoro...
Stone walls do a prison make, sometimes.
No dobra, to taki komentarz o... Wydaje mi się, że jak coś się odezwał, to raczej, że to jest to miejsce, gdzie jest ten Roland. Nawet pasowałaby ta brama. Wejść do ruin. Mm.
Chyba ta.
Wiesz co, zanim tam wejdę, chciałem jeszcze tylko zobaczyć, jeżeli użyję miotły, czy mamy tutaj jakieś inne skrzynie, widzisz?
Od góry możesz wejść chyba.
Mm.
Tu jest skrzynia, coś tam też jest. Tam jest taki duży.
Tutaj byłoby wejście, widzisz?
O, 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 o.
Ale...
Nie, nie wejdziesz do niego.
Wiesz co? Mogę lekko oszukać tą grę i wskoczyć w ten sposób. Wyda- Nie! <laughs>
Sam siebie oszukujesz. <laughs>
Trochę tak. Zeskocz tutaj, proszę. Pa, chłop w szoku w ogóle, że coś się zadziało takiego.
Nie wiem, czy tak nie zbugujesz gry.
Nie, nie zbuguję. Tam jest troll, do którego bym nie chciał iść póki co. Kurde, zdążył tarczy rzucić.
<laughs> A! Dobra.
Pa, nawet mi nie zadał obrażeń.
Ty mu też trochę nie. O, w końcu. Ja. Nie, no uważaj na niego, zadobij go.
Nie no, spokojnie, spokojnie.
Dziad.
Jeszcze tu mam wybuchową beczkę.
Co tu jest? Uważaj. Uważaj, uważaj, uważaj.
Czemu on... Ej, uniknął tego?
Tak.
Co za bandyta.
Nice.
Dobra, wszyscy. Czy coś tutaj mamy dodatkowego?
Coś tu było, tam jest na pewno.
Tylko jedna skrzynia. Ale wydaje mi się, że musimy do tych ruin zejść z powrotem. O, będzie można poulepszać sobie rzeczy. Jest troll, do trolla bym raczej nie szedł.
No, póki co nie, ale...
Tak, to nawet nam pokazuje misja, że trzeba zejść tam do środka. A, wiesz co? Trzeba byłoby wziąć tą skrzynię i tam zanieść. I dopiero wskoczyć.
Możliwe.
Ale mamy miotłę, to można sobie ułatwić trochę życie.
No to co, wchodzimy.
W ogóle ciekawe, że tam się mapa nie ładuje. Uuu, straszne grobowce.
What will we find in here?
No, na pewno skrzyneczki mamy, to mi się podoba. Jakieś galeony leżą.
Revelio.
I nie ma przeciwników, co ważne.
Szczur. Ry.
<laughs> W parach sobie latają. Lecą na otwarcie kanału. Mm, są pajęczyny, więc mogą być i pająki, ale dobra. Jest i walka. Co, na pewno tam wlatujemy?
Accio.
Poproszę tutaj dziadygę.
Uuu.
I konfringo.
Confringo.
O, ty! Myślałem, że go to zabije całego.
Uważaj, bo z góry z dołu dostajesz, nie wiem czemu.
Wiesz co, oni chyba próbują tu we mnie wycelować, ale nie bardzo mogą.
Confringo. Diffindo.
Diffindo.
It looks as though Anne's
Nice.
Musimy w ogóle talenty porozdawać gdzieś w wolnej chwili, bo...
instincts were spot on. Your blood's on Ranrock's hands.
Właśnie.
Revelio.
Ty, co on taki odważny tu w swoich deklaracjach?
Ta, no.
Jakiś odważny. Ej, ej użyj na tym może... Ej, z kwadratem. Nie pamiętam. O, Diffindo. Nie, okej. Myślałem, że może tam przejdziemy.
Confringo.
Nope.
Nie, nie. Confringo, właśnie. Zapomniałem, jak się to nazywa.
Revelio.
O.
O, akurat udaje mu
Nice.
Alohomora.
się.
Chyba tak się powinno tworzyć, wiesz, żeby... O, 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 tu mi coś zabił.
O, jedno jest. O, było drugie, było drugie. Lewo dół. Albo, po, albo lewo po prostu.
Fajnie, na wprost. I co my tu mamy?
Co mamy w środku? Jakieś skrzyneczki dodatkowe.
Revelio.
Na pewno jedno widzę. O, walka!
No way!
Proszę, z powrotem tutaj pada, Justynie oddaję. Szybka walka. Ha, to jakaś kuźnia, zobacz. Magiczne te miecze sobie robią.
Tak. Dobra, tam jest jeszcze jakaś.
O, galeony, gitara i tu jest coś jeszcze ukrytego. A nie, to jest gdzie indziej.
To jest niestety po drugiej stronie już, a szkoda. Ma takie
Mm.
Revelio.
drzwi.
U góry coś jest.
O, o, nie mogę tu użyć miotły.
Nie, wewnątrz nie możesz miotły używać.
Dobra, na pewno to sobie wezmę. Teraz pytanie, gdzie iść? W prawo czy...
Mogę się rozejrzeć? Bo wydaje mi się, że tutaj po lewo będzie coś właśnie przejście takie drewnianymi schodkami. Okej, albo tędy. Mm, spróbuj tak to może tą skrzynię sobie ściągnąć, tylko nie wiem w które miejsce nawet.
Nie. Myślisz, że Akio?
No, może.
Accio.
Tylko samą skrzynię, nie?
<laughs>
Hmm, no może nie, może nie tędy. Ej, a wejdź na chwilę do tego pomieszczenia.
Ej, ej! Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, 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 nie.
Bo mogę na tą wejść...
Nie, nie, to nie tak.
Okej, tu nawet nic nie ma chyba.
Wejdź tutaj na chwilę do tego pomieszczenia, które otwierałeś przed momentem.
Dobra, tylko sobie ustawię jeszcze to.
Tu i podejdź w prawo. I tu możesz skoczyć. Mapa nam się przydała tutaj, w lewym dolnym rogu.
What? Nice.
Okej, tu mam skrzynię i ten worek chyba będziesz mogła przyciągnąć. I spróbuj go przyciągnąć.
Accio.
Tylko wyceluj bezpośrednio w niego.
Wingardium Confringo.
Czemu go chciałaś rozwalić? Musimy zebrać z jego galeony, a nie go spalić.
Bo mi się pomyliły! Pomyliły mi się przyciski, <laughs> ale heca.
Dobra, ale zobacz, mamy eliksir.
Brawo.
Dobrze, że ta butelka się nie rozbiła tam. No, kolejna walka.
Czy ja tu coś jeszcze mogę zrobić? No dobra.
Okay.
Misja walkowa.
Misja typu waleczna. Poproszę.
O!
Co jest ty? On ze ściany wyskoczył, patrz.
Uważaj! Z tyłu! Dwóch wyskoczyło ze... Co jest?
Okej.
Uważaj! Mm.
Ty, tamten, tamten coś czaruje. Masz. Okej, może sobie...
Uważaj!
Pod... Poczekaj, bo ja patrzyłem, żeby się wyleczyć, wiesz?
Dwóch jest, uważaj.
Ta, no uważaj, ale... Staram się jak mogę. Ty, koleżko, co ty tutaj czarujesz? Diffindo.
Uważaj na tamtego. Idzie pewnie.
Gdzie? Tu nie ma już nikogo. Już... O, coś mogę z siebie zebrać. Jedna, nie, dwie osoby tam zostały. Mogę cię przyciągnąć. I... O! Proszę bardzo. Pojedynczo tutaj. Żeby nikt dwa razy nie dostał.
<laughs> A może jeszcze dwóch.
Mogę skrzynią w ciebie rzucić.
Nice, nie?
Ej, udało się nawet unik w porę zrobić. No tak myślałem, że można byłoby tentakulę rzucić.
Uważaj, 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 uważaj!
O.
Ulecz się.
Okej. Uleczony jestem.
Ostatni został chyba.
O, za pomocą drętwoty, ale musielibyśmy być niewidzialni, jeżeli chodzi o wyzwanie pojedynkowe. Dobra. Wszyscy załatwieni, możesz grać spokojnie. U, coś się rozsypuje.
Co to było?
Po lewo widzę rzeczy. Ojej. Dobra, po lewo jest prosta zagadka, trzeba zapalić to. No, wsko- a, chyba wskoczyć trzeba na to teraz.
Nice.
O, i tu mamy lucik ukryty.
Ej!
No zejdź z tego, o.
Nie mogłam.
A, coś się przycięło, pewnie się ładowało. Gniazda wyposażenia pełne, no nie. Dobra, zobaczmy, co możemy wyrzucić z takich najgorszych rzeczy. Szybki porządek. Mm, halo.
Nie możesz?
Nie mogę wejść w tę opcję, więc...
A, na pewno możesz.
A, dobra, bo klikałem, żeby mapę wejść i...
Mhm.
Mm. Wyrzucimy te, które będą najtańsze. To ma dziewięćdziesiąt. Tutaj jak tam cenowo wygląda? To są po sześćdziesiąt. Zielony jest chyba najtańszym. To jest po dziewięćdziesiąt i legendarny. Tutaj to też raczej będzie droższe. Dobra, chyba wyrzucimy te trzy zielone itemki.
Może, możesz jeden tylko póki co.
Ale to i tak jeszcze dużo skrzyni przed nami.
Dobra, na razie wyrzuć chociaż jedną rzecz.
Ale nie, nie, bo tak to co chwilę będziemy musieli to wyłączać.
A może tylko będzie jedna rzecz.
No dobrze, proszę. Wyrzuciłem tylko jedną. Jakiś płaszcz zielony. Widzisz, po naj-, najgorszym wypadku dostaniemy drugi zielony płaszcz i to jest nawet lepsza koszula niż obecnie mamy.
No tak. Dobra, chyba wszystko stąd.
Dobra, to z powrotem. Musisz tutaj wskoczyć. Te zagadki Merlina wypada porobić.
Tak, ale to chyba zostawimy na jakiś odcinek taki, wiecie.
Pogadankowy, bo one to takie nudnawe, bym powiedział.
Boiler door. How to open it?
Czy ja tu wejdę sobie?
Potrzebujesz jakąś skrzynię sobie tutaj podstawić chyba, wiesz, bo tak bezpośrednio. Ewentualnie przejść gdzieś tutaj bokiem, naokoło.
Revelio.
Coś tu trzeba pokombinować.
Tam coś mi się jeszcze świeci.
To ci się świeci ta miska, którą podpaliliśmy, wiesz?
O. Okej.
To wygląda jak w ogóle przejście dalej jakby?
Nie, przejście dalej jest tam, jak widzisz.
No, w sumie to tak, masz rację.
To jest jakby wyjście.
Gdzie nam to prowadzi? No, wiesz co, nie jestem pewien, czy to nie jest przejście dalej.
Aha. Zniknęli.
No nie zniknęli, oni po prostu tam patrolują.
No nie, no to przecież tam jest. Widzisz?
No dobra, no to idź, którędy chcesz.
Poczekaj. Okej. W każdym razie przejdę póki co tędy.
Wygląda, jakby miał się zawalić.
No to trochę to... Tu nic nie ma? Nie.
Nie. Okej, a on powiedział, że to są drzwi
To trzeba podpalić.
tutaj na parę jakby.
To sobie jeszcze zbierzemy. No, tu jeszcze jest.
No dobra, no to pójdź tam, gdzie tam oni patrolowali w takim razie. Być może takie kółko zrobi.
Eee...
Tego nie na razie.
Czemu? Czemu?
No dobra. Bo to chyba jakąś cutscenkę tutaj zrobi, bo te drzwi powinny się otworzyć, tamte, przy których byliśmy przed chwilą. Nie, dalej są zamknięte.
Coś się otworzyło w każdym razie.
No dobra.
To musiałam na pewno zrobić, bo teraz możemy iść dalej.
No, pewnie tak. Oj, uważaj, halo, bo spadniesz, musisz patrzeć pod nogi.
Nie, nie, nie. Chociaż nie, dalej mi pokazuje, że mam tam iść.
Dobra, przejdź na razie tam, bo tam coś jest dodatkowego.
Widzisz, to ci się na dole otworzyły.
Okej, no to jeżeli chcesz iść obok, to okej, nie ma problemu.
Dobra, przebiegnijmy sobie. Wydaje mi się, że to powinny być jakieś dodatkowe rzeczy, bo to typowo jakiś boczny korytarz. Widzicie? I z grzybami. I...
Tam nie ma tych potworów. Tam chcesz iść? No dobra.
Skoczę tu z powrotem? Skoczę. Wydaje mi się, że to zaraz pająki wyjdą, ale za to będziemy mieli skrzynię. Patrz. No, tylko widzisz, to jest to, że chciałem kilka tych rzeczy usunąć na raz, żeby teraz co chwila nie wchodzić tutaj do menu.
Okej, to usuń.
Yy, tutaj, dobra, to okularki powyrzucamy. Myślę, że trzy wystarczą. Jakieś trzy itemki powinniśmy znaleźć w to miejsce.
Odważny jesteś, że myślisz, że aż trzy <laughs> zgarniemy.
No, ja myślę, że nawet i więcej. No i co? Nawet mi nie pokazało, co dostałem. Ale scam.
Nic nie dostaliśmy. Pusta skrzynia.
Okej, tu byliśmy. Dobra. Nie no, na pewno nie była pusta. Po prostu się może gra przywiesiła. Chcę wierzyć. Mm. I teraz sobie do nich podejdziemy. Co tu patrolują? Wepnij jednego wroga w drugiego za pomocą depulso.
No dobra, możesz puścić depulso.
A.
Nie!
Poczekaj, spokojnie. Weźmiemy sobie tutaj depulso.
Teraz puchnij go. Nice!
Elegancko.
Revelio.
Wszyscy? Wszyscy. Widzisz, oni tutaj mieli eliksiry i galeony.
Wow.
Tutaj jeszcze coś? Nie ma. Dobra, to daj tutaj pada Justynce.
Dobra, gdzie teraz idziemy w takim razie?
No, po lewej. Nie, nie, tutaj prosto.
A, tutaj! Jezus, nie widziałam tych drzwi.
Tak, do, do wskaźnika trzeba podejść. I na razie tam na dół. Czyli tam nam jakieś bardziej skomplikowane drzwi są.
Ale obalona.
<laughs> Uuu, proszę, ile beczek mamy.
Co to?
To można chyba otworzyć w jakiś sposób. Rozwal te kraty. Znaczy te drewniane rzeczy. O. Okej, można było to rozwalić całe w pył.
Revelio.
Kolejny itemek, proszę bardzo.
Leśne <laughs> rękawice z nidami.
O, rękawice leśnego dziada.
No, to nie wiem, czy to takie dobre.
Żeby olbrzym nie przyszedł. <laughs>
<laughs>
Mm, coś jeszcze tam chyba po prawej stronie będzie. O, widzisz? Jakaś cała komnata. Mm. Ej, coś tu było przed momentem i rozejrzyj się tam w prawo bardziej.
No było.
Revelio.
Tu jest.
O, tutaj jest. To chyba... A, eliksiry? Nie. Galeony.
Pitosy. Przy browarach.
Dobrze, dobrze, będą na zakupy.
Tak.
To trzeba trochę w ogóle zainwestować w ten nasz magiczny pokój życzeń.
Trochę to wygląda jak te rury, w których bazyliszek był w komnacie tajemnic.
No.
Dobra.
I wonder if Adelaide's uncle could
Proszę bardzo. Cyk, pyk, pyk, pyk.
Możesz L jeden użyć.
Jasne, że mogę. Proszę bardzo.
Nice.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Skończyło się miejsce na dysku, więc ominęło was dosłownie parę minutek, jak znaleźliśmy tutaj.
Tak, dosłownie sekundę zamknęliśmy tutaj walkę i zaczęliśmy tej rozmowie. Mamy poszukać jego różdżkę, proszę tutaj.
Tak, można tutaj go podejrzeć przez szparę.
Musimy teraz znaleźć jego różdżkę, bo bez tego on nie pójdzie dalej.
Może sobie od zewnątrz otworzy, znaczy od wewnątrz.
No tak, ale musimy podać mu różdżkę.
Mm, a i teraz przejdziemy przez te drzwi, widzisz?
No idź. A. No dobra, to co, otwieramy?
Ej, taki symbol był...
O! O matko, ile ich tutaj jest?
Poczekaj. Ten symbol przypadkiem nie był w magicznych zwierzętach gdzieś?
Możliwe.
Tak mi się wydaje. Dobra.
Tak idziesz z bomby? Potężny jesteś.
Idę tak z bomby. Drugie podejście, bo naoszukiwali tu. Przede wszystkim tu potrzebujemy przyciągnięcia.
Glesius chce wejść na górę może, bo coś się przypomnieć, że Glesius masz na górze, ale... O.
Wiesz co? Tam był problem.
Dobrze, z góry. O Jezus.
No nie z góry, bo wschody atakuje, no. Okej. Tego. Tu jest jakiś mocniejszy był goblin. Diffindo w ziemię, superancko.
Użyj depulso, by wepchnąć wroga obiekt, który można zniszczyć. Na przykład w skrzynię możesz go puścić.
Tamten?
Depulso. Depulso.
No dobrze, dobrze, zaraz wezmę Depulso, spokojnie. Może tu w ten?
Obiekt, no w ten.
Proszę bardzo. W dowolny sposób pokonaj wszystkich.
Masz, brawo.
Confringo.
Okej, teraz trzech się pojawi, albo czterech? Czterech. Dwóch z przodu, dwóch z tyłu. Trzech z przodu.
Justynko, nieważne z której strony, oni zaraz się po... poprzemieszczają.
Idź na górę tam.
Chciałem w tego zioma tu u góry rzucić, wiesz? Czy... O, teraz mogę cóż.
Tentatule puść.
Już, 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 tylko...
Wyjdź z tego. No i tentakule. Proszę bardzo.
Dobra, jedna rzucona.
Nice. Drugą też puść. O, super. Się trochę schowasz.
Serio, na tamtego rzucił mi.
Czekaj.
Szkoda, że dalszego sobie nie wybrał. No. Rzucaj w niego tym zaklęciem.
Możesz sobie żółte ustawić.
No, będę musiał, bo...
To ustaw.
Oni tu coś odwalają. Nie da się w ogóle namierzyć tych dwóch.
Zobaczcie, nawet jak próbuję... Dobra. Widzicie, teraz mi namierza, jak nie rzucam żółtego zaklęcia. Dobra. Kończę sobie w ten sposób. Diffindo.
Ostatnich dwóch zostało, zostało, zostało.
Jakich dwóch? Jeden jest.
Teraz jeden, tak, już tam dwóch było.
Dobra.
Już? Jeszcze, ja. Ile ich?
O, teraz koleżko masz. I co? Taki byłeś tutaj odważny? Na pół go. Dało się, teraz trzeba tą różdżkę poszukać.
Zadanie wykonane. A teraz tutaj trzeba mamonu podnieść.
Przeklęte gobliny.
Co po? Na mamony nie ma miejsca? Nie wiem jak wy, ja bym zawsze znalazła miejsce.
<laughs> Pewnie, że tak.
Drobiazgi, takie sakieweczki.
To w ogóle jeszcze pominęliśmy jakieś galeony w skupiskach.
Właśnie nie wiem czemu. A to może zbierać? On tam tego nie może zbierać.
Nie wiem, to dziwne, co tamte...
Za ciężkie?
Ta, tamte, <laughs> tamte monety droższe, no.
Gardzi.
Ej, jakaś skrzynia, ale no nie otworzymy jej. Tu tylko po lewo mamy coś. Może jakiś eliksir. O, to akurat się przyda. Leczenia. No dobra. Zbiegamy chyba na dół, co?
Ale podniósł wszystko, to ja nie wiem czemu tak marudził.
No nie, nie podniósł wszystkiego. Jednej rzeczy tam nie podniósł w tej skrzyni, ale już zbiegaj na dół.
No tylko skrzynię.
To skrzynię, no to musielibyśmy znowu to czyścić. No trudno.
This must be Mister Oakes' wand. Perhaps now he can set himself free.
Wszystko? Wszystko.
Tak. Yy... Okej, dobra, to a tentakula nie była nam potrzebna.
A to tak profilaktycznie.
<laughs> W razie jakby ktoś wrócił, no.
Ręka mi się.
W prawo. Okej.
Gdzie mam iść?
No za tobą, halo, zobacz, tutaj masz wskaźnik, widzisz?
A!
O.
Pomyliłam miejsce, prawda?
Trochę tak, <laughs> ale się nie chciałem odzywać.
Gdzie mam iść? Tam?
No tu i w prawo.
Tu, nie, tu, tak.
Tak, właśnie tutaj.
No już, już szybko biegnę. Aż no wylecę w niego. No chcę, ale jak mam dać? A!
Trochę dalej musi stanąć. No bo za szybko wbiegłaś tutaj, o.
Zacięło się! Tutaj. U!
Jest garniturek.
You did it! I found my wand and...
Chwila.
Wait, you're a student?
Ile ci zapłacić?
Oh, we must get you to safety immediately. It's dangerous.
Co ty nie powiesz?
It's all right, Mister Oakes. I've dealt with these goblins before.
Dear Merlin, you're either very lucky or very talented.
Albo coś głupi. Ha, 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 ale śmieszne.
How did you find me?
I'm a friend of Adelaide's. She was worried about your business with Ranrock's loyalists.
Oh, she was right to be. I couldn't go through with the agreement, and when I told them, I ended up blindfolded and behind bars. Been locked in that infernal cell for so long they'd forgot I was even there.
I overheard things. If only I could reward you for what you've done.
Jest coś?
Blasted goblin stole every Knut on me. All I can say is thank you, truly.
A nie szczerze?
No, już myślałem, że będzie chciał, żebyśmy mu trochę oddali tej kasy. Jak go...
Gobbledygoocku?
No ta.
Am I right that you speak gobbledygook?
Unbeknownst to Ranrock's fiends, I do. I've always had an affinity for goblin culture. Knew I wanted to be a metal trader ever since I was a lad. It wasn't easy learning the language. It's, it's complex, and my memory's as weak as my knees these days. But after decades working with fine goblin folk, I grew fairly proficient.
Ale tak bardzo takie wiarygodne, nie? Jakby
No.
At least, I'd like to think so.
kolana starość.
You mentioned you overheard things.
<sighs> Sad tale, really. I think I know where Ranrock's unfortunate vendetta against wizardkind began. Although dragon breeding was outlawed by the Warlocks Convention of seventeen oh nine, I found the creatures fascinating. He'd visit the camp in secret whenever he could, never making his presence known. After weeks of sly surveillance, he finally summoned the courage to speak to the wizard in charge. Ranrock wanted to join them and the creatures. The wizard happened to drop his wand. Ranrock saw an opportunity. He picked it up, went to hand it back as a, a means of introducing himself. The sight of a goblin with a wand sent the wizard into an instant rage. He beat Ranrock nearly to death. Ever since, Ranrock has despised wizardkind, sees us all as cruel.
A mogła się fabuła skończyć w tamtym momencie.
Jak jest ten trend na TikToku.
Nie wiem, który.
No, na przykład, nie wiem, trend był o Taylor Swift, że na przykład Taylor mówi rodzicom, chcę wyjechać do Nashville, zrobić karierę. Rodzice mówią, nie, koniec.
A, i te napisy wtedy się pojawiają, no.
I'm grateful I was able to help you, Mister Oakes.
I koniec całej historii.
<laughs>
Adelaide thinks the world of you.
Oh, and I her.
Efekt motyla.
She's become quite savvy to my trading habits, always analyzing my detailed owls.
To prawda.
<sighs> If only I hadn't resorted to trading with such fiends. A lesson I shan't soon forget. Having my wand back is like being reunited with an old friend. I must return home and inform Adelaide of my safety. Will you be all right?
Czy on przypadkiem przypad- nie mówił, że jest niebezpiecznie, uczniom tu nie wolno,
I'll be fine, Mister Oakes. You get back to Adelaide. I assure you, her worries aren't
No.
pomogę ci.
yours.
Oh, I'm anxious to see my dear niece.
Pan Roland chwilę później. No to ja sobie idę.
And then I plan to travel far from here for
Nara.
<laughs> Radź sam.
my next round
Jak
A.
of trading.
wszedłeś, to i wyjdziesz.
Thank you. May life reward you justly for your deeds. Be well, my friend.
A przypadkiem Adelaida nie ma jakichś oszczędności? Hmm.
Revet! Mister Oakes was lucky. Ranrock's lot would never have freed him.
Nie miał tu żadnych pitosów? Nie miał, kurczę.
No ale dobra.
Nie kłamał.
Misja zakończona. U góry mam już jakieś skrzynki, ale nie mamy stąd takiego szybkiego wyjścia.
Ja...
Chyba byśmy mieli. Mm, mogę na moment? Dobra, myślę, że wyjdziemy sobie jeszcze tędy. Tu chyba w ogóle jest wyjście, coś by tak wyglądało. O, takie przejście schodami.
Revelio!
<laughs> Jeden galeon.
Tu jest ta jedna skrzynia. Tu jest jakaś... O. Czy to będzie wyjście?
Wow.
Mam nadzieję.
Pluszowy smok. Ty, nie, to nie jest wyjście.
Nie. Chyba że tam zniszczysz, chociaż nie wiem.
Nie, nie, to by się wyświetlało inaczej.
No.
No dobra, ale myślę, że tak to skończymy sobie tutaj odcineczek.
Strasznie długa misja, uważam.
A przyszły sobie zaczniemy już w Hogwarcie. Więc jeżeli podoba wam się odcinek, możecie stawić łapkę w górę, subika, żeby być na bieżąco. Wpadajcie też do Justyny na Instagrama. Link macie w opisie.
Tak. Zapraszam was.
I widzimy się w następnych odcinkach.
<laughs>
Na razie, cześć.
Hejka.